Z piątką Bartosz Barwiniak. Z numerem szóstym Hubert Skuciński. Z numerem siódmym Bartosz Ziółkowski. Z numerem trzynastym Marcin Stefaniec. Z numerem czternastym Karol Małecki. Z piętnastką Maksym Kruczkow. Z numerem szesnastym Krzysztof Kozłowski.
Nie oddychać.
Ten remis raczej chyba jest takim y, zasłużonym remisem i sprawiedliwym, choć i oni, i my mogliśmy, mogliśmy ten mecz wygrać. My y, ostatnie dwa mecze, które żeśmy wyjazdowe grali, bo ten i zaległy i, i, i ten w Piekarach Śląskich, to zagraliśmy naprawdę bardzo dobre zawody. W Piekarach do końca żeśmy walczyli. E, był moment, że żeśmy wygrywali z liderem, nie można było się wstydzić. W Przemyślu wynik taki sześcioma, ale ten wynik też nie odzwierciedla tego, co było na boisku, bo tam już później ta ostatnie dwie minuta, to my żeśmy gonili, dużo błędów, oni dorzucili te trzy bramki. Natomiast tutaj przystąpiliśmy do tego meczu i my chcieliśmy ten mecz wygrać. Ja mówiłem, że my tutaj łatwo punktów nie stracimy i dalej twierdzę, że tutaj te mecze, które będą, my nie przegramy tu żadnego meczu u siebie w tej chwili, w tej rundzie. Ta drużyna dojrzała, ona już jest troszeczkę inna niż ta yy, w pierwszej rundzie. Chcieliśmy ten wygrać mecz i może by, yy, można byłoby się pokusić, tylko zrobiliśmy w końcowej fazie meczu, w ostatnich dziesięciu minutach dwa, trzy takie Swoje błędy, niepotrzebny rzut Maksima, yy, gdzieś tam błąd podania do kołowego, to poszło w drugą stronę. Yy, Dobrze, że Chmura w bramce troszeczkę tam odbił tych piłek. No, no i doszliśmy. To kolejny mecz, gdzie przegrywamy trzema bramkami i nie pękamy, tak jak to było wcześniej. Dochodzimy i do końca emocje są. Fajnie, że żeśmy ten jeden punkt uratowali, bo troszeczkę by było tak na serduchu e, no słabo, jakbyśmy tym jedną, jedną tą bramką przegrali.
Emocji mnóstwo, dostarczyliśmy na pewno i kibicom, i trochę sobie takiej nerwówki w końcówce. Mecz był no, zaciekły, cios za cios, wymiana, wymiana bramek. I my raz wygrywaliśmy, raz przeciwnicy wygrywali. No mecz naprawdę mógł się podobać. Szkoda, że nie dwa punkty, ale jesteśmy zadowoleni z tego jednego punktu.
A Z S A W F Biała Podlaska remisową z K S S P R Końskie dwadzieścia sześć do dwudziestu sześciu.